Cześć, jesteśmy nad morzem. Pogoda, jak widać po moim stroju, nie zachęca do plażowania, ale za to zachęca do wypicia porteru. Akurat mam porter bałtycki, no imperator bałtycki, w zasadzie porter imperialny. Druga warka, pierwszą oceniałem wcześniej na blogu, tekstowo teraz ocenię filmowo drugą wareczkę. Podobno jest petarda, także zobaczymy. Otwieram. Chciałem jeszcze powiedzieć o etykiecie coś, ale widziałem, jak porównywałem sobie z moją przeleżakowaną tamtą wersją, yy, nie ma żadnej różnicy, jest tylko taka ciekawostka, że pierwsza warka była do grudnia dwa tysiące czternastego, natomiast druga warka jest do listopada dwa tysiące czternastego. Nie wiem, czemu jest, czemu jest yy, miesiąc krócej. Podejrzewam, że po prostu yy, w Pincie stwierdzili, że piwo po jakimś czasie traci swoje aromaty, te pierwotne i, i, i znacznie zmienia profil, więc, więc wyliczyli sobie, że jednak trochę wcześniej trzeba dać tą datę, żeby te aromaty chmielowe się zachowały tak jak należy. Piłem ostatnio de facto pierwszą warkę i faktycznie tego chmielu już tam za dużo nie ma. Piwo przeszło zupełnie w profil znacznie bliższy porteru bałtyckiego, amerykańskiego chmielu już praktycznie w ogóle w nim nie czuć. Dobra, lecimy. No, nalewa się ładnie, pianka jest bujna, piękna, gęsta. Zupełnie jak w pierwszej wersji. Proszę mi tu ładnie wyostrzyć, panie kamerzystko. Wygląda świetnie, naprawdę jest... Uff. Już, już czuję, mimo że lekki wiaterek tutaj powiewa. Może właściwie dlatego. No jest, jest amerykański chmiel. W zasadzie profil jest bardzo amerykański. Przynajmniej na razie, jak piwo jest pod grubą czapą piany i dosyć zimne. No przebijają jakieś nuty takie troszkę bardziej porterowe, ale jednak dominuje, dominują amerykańskie chmiele. Trochę czekolady jest też. Mi się to bardzo podoba.
Powiem wam, że to piwo mi przypomina moją czarcią krew, czyli Black India Pale Ale. Jest czarne, jest mocno goryczkowe, jest mocno czekoladowe, mocno chmielowe, lekko palone. Goryczka jest, jest naprawdę solidna, typowo amerykańska. No ogólnie jest to świetne piwo, aczkolwiek znowu będą mogły się pojawić narzekania, że z porterem bałtyckim to nie ma zbyt wiele wspólnego. Powiem tak, jeżeli ktoś lubi bardziej ameryk- amerykańskie style, lubi bardziej styl czarnego I P A lub w tym przypadku czarnego double I P A, to niech pije świeże. Jeżeli ktoś woli porter, niech czeka co najmniej pół roku. Wtedy wyjdzie z tego prawdziwy porter. Wiem to po pierwszej warce. No mi, mi smakuje rewelacyjnie, jak jest świeże. Chociaż przeleżakować też warto. No polecam, świetne piwo. Nie wiem, czy jeszcze gdzieś znajdziecie, bo się rozchodzi w piorunującym tempie, ale jak znajdziecie, to bierzcie, bo naprawdę jest, jest rewelka. No jak widać, piwko rozgrzewa. Jeszcze muszę powiedzieć dwa słowa. W miarę picia, jak już się kubki smakowe przyzwyczają do tego chmielu, pojawia się ten obiecany w nazwie porter. Cały czas jest to oczywiście mocno prze-, przekierowane w stronę amerykańskiego chmielenia i cały czas te chmiele czuć. Natomiast, natomiast ten porter ewidentnie wychodzi. Także z początku jest to typowo chmielowe wrażenie. Później już, już, już troszkę piwo zaczyna się zmieniać w miarę ogrzewania, w miarę utleniania. To jest świetne, jak piwo się zmienia w smaku podczas degustacji. Tak samo zmienia się w czasie, w smaku podczas leżakowania, więc naprawdę warto kupić kilka butelek i, i patrzeć, co się z tym piwem dzieje, bo to są niesamowite rzeczy. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego.
A nie na zdrowie? Czemu wszystkiego najlepszego z okazji chlania? No, na zdrowie prędzej.
Na zdrowie jest takie oklepane, takie mainstreamowe.
No ale wszystkiego najlepszego zawsze jest z okazji, tak?
Okazji dobrego piwa, no. Wymyślę coś innego, ale to później.